Cześć, witam na kanale Styli Styki. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się takim oto włącznikiem produkcji radzieckiej. Zdemontowałem go z szafy sterującej prasą hydrauliczną, również produkcji radzieckiej. I jako ciekawostkę podam, że w tej samej szafie były takie fajne płytki. Tutaj jest duża ilość UFO. Nie wiem jeszcze, czy one są posrebrzane, czy one są pozłacane. I te oto tutaj złącza, grzebyki. Możliwe, że są całe ze srebra, ale to będę sobie to sprawdzał. Również w tej szafie były takie oto przekaźniki. Widać fajne, ciekawe groszki, bogate. Dlatego uznałem, że warto poświęcić odcinek na demontaż tego włącznika i zobaczymy, co kryje w środku. Wracając jeszcze do niego, ten skrót tutaj zdjęłano w CCCP, oznacza wyprodukowano w Sojuzie Sowieckich Socjalistycznych Republik. W Polsce, pamiętam, używało się też skrótu ZSRR, czyli Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. To taka ciekawostka ode mnie. Włącznik o wadze 755 gram, także nie jest jakiś ciężki. No ale okej, zapraszam na odcinek, ponieważ sam również jestem ciekaw, czym ruskie go nafaszerowali. Demontaż zaczniemy od odkręcenia śrub. Otworzymy sobie go, bo tu już widać, on się otwiera w połowie. Zajrzymy do środka, zobaczymy, jeżeli styki będą miały groszki, odpalimy te groszki. Tradycyjnie na koniec zważenie i podsumowanie. Tak więc zapraszam.
Jesteśmy już po demontażu styków. Zdemontowałem 3 styki tego rodzaju z takimi fajnymi groszkami prostokątnymi. Widać? Bardzo fajne, ładne. 3 styki tego rodzaju, też z takimi mniejszymi prostokątami. Takie jakieś blaszki mosiężne. Tutaj nadpiłowałem, jest mosiądz. 3 sztuki. I te druciki miedziane. Styki oczywiście na mosiądzu, bo też je nadpiłowałem. Tutaj widać mosiądz. Zarówno te, jak i te, one są mosiężne. Później sobie podsumujemy też, ile mosiądzu z tego wyszło. Także zajmiemy się teraz odpaleniem styków. Oczywiście odpalania styków dokonujemy na powietrzu bądź w bardzo dobrze wentylowanym pomieszczeniu, ponieważ tak jak na każdym filmiku uprzedzam, przy odpalaniu wydzielają się toksyczne opary. Maska oraz okulary ochronne są jak najbardziej zalecane przy tej czynności. Jak widać, styki zostały odpalone. Przejdźmy sobie zatem do podsumowania. Zaczniemy od ważenia. W pierwszej kolejności zważymy sobie te blaszki mosiężne. Mamy je 3 i waga jednego to jest 9 gramów. Ja zawsze daję w zaokrągleniu, tak jak mówię, razy 3, czyli tych blaszek mamy 27 gramów mosiądzu. Następnie styki te większe, które też były z mosiądzu, 3 sztuki.
I mamy 11 gramów. Jeden styk razy 3 daje nam 33 gramy. I te najmniejsze styki również z mosiądzu, gdzie jeden styk waży 4 gramy, razy 3 daje nam 12 gramów, przepraszam. Łączna suma 27, 33 plus 12 daje nam 72 gramy mosiądzu. Teraz zważymy sobie te druciki miedziane. Wychodzi nam 20 gramów miedzi. I na koniec najważniejsze, czyli odpalone groszki. 3 te większe w pierwszej kolejności. I teraz dodamy 3 te mniejsze z tych mniejszych styków. 2,9 grama, zaokrąglimy to do 3 gramów. Czyli podsumowując, z tego oto włącznika produkcji radzieckiej otrzymaliśmy 72 gramy mosiądzu, 20 gramów miedzi oraz 3 gramy srebra technicznego. To był pierwszy sowiecki włącznik rozebrany w moim życiu. Metale, które z niego pozyskaliśmy, pamiętają jeszcze pewnie czasy Breżniewa albo Gorbaczowa. Nie wiem dokładnie którego z nich, ponieważ nie uzyskałem informacji z roku produkcji tego włącznika. Natomiast jeżeli chodzi o moją opinię, jestem w miarę z niego zadowolony, tym bardziej, że kosztował on mnie w granicach 2 zł. Spodziewałem się, że tam będą styki tylko i wyłącznie miedziane, posrebrzane, ewentualnie mosiężne posrebrzane, natomiast udało się uzyskać z niego 6 groszków. Także moim zdaniem jest to całkiem fajny wynik jak za tą cenę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas i zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.